Cześć, tu Ola Mirecka, jurorka z programu LEGO Masters. Yy, Chciałabym Wam bardzo podziękować za wzięcie udziału w konkursie i zbudowanie wspaniałych zwierzaków z limitowanej liczby klocków. Poszło Wam to naprawdę znakomicie, yy, a ja mam zaszczyt przedstawić, tutaj po drugiej stronie mam napisane, yy, wszystkie wyróżnione prace w trzech kategoriach. Więc pierwsza kategoria wiekowa, czyli najmłodsza, na wyróżnienie zasługuje Ola, Patryk i Lena. W kategorii drugiej, czyli środkowej wiekowo, na wyróżnienie zasługuje Laura, Igor i Adrian. A w kategorii trzeciej, czyli najstarszej, na specjalne wyróżnienie zasługuje Gabrysia, Wiktoria i Jakub. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie prace i chciałabym, żebyście jak najwięcej budowali, rozwijali swoją wyobraźnię i, i kreowali fantastyczne budowle i nie tylko, żebyście nigdy nie przestawali się bawić. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.